Kiedy zaczniemy segregować mokre i suche odpady? Kiedy mieszkańcy Spółdzielni Mieszkaniowej zapłacą pierwsze rachunki za śmieci? To dwa najczęściej zadawane pytania, na które znamy już odpowiedzi. Jak już informowaliśmy, Miejskiemu Zakładowi Komunalnemu zostanie powierzony odbiór, zagospodarowanie odpadów komunalnych na terenie gminy Stalowa Wola. Kryterium wyboru ofert była cena, która w przypadku M Z K wynosi dokładnie dziesięć milionów sto trzydzieści cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy. Za tę kwotę Miejski Zakład Komunalny będzie oferował swoje usługi do końca grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Oferta ta uzyskała sto procent punktacji w kryterium ceny złożonej w ofertach. Od pierwszego października wraz z wejściem w życie nowej umowy z M Z K pojawią się również pojemniki na mokre odpady.
Takie dwie najważniejsze informacje, które tutaj pragniemy przekazać ze strony referatu Gospodarki Odpadami i Ochrony Środowiska. Pierwsza z nich, dobra wiadomość dla mieszkańców i, i dobra dla nas wszystkich. E, przetarg już po rozstrzygnięciu, po dokładnym rozpoznaniu oferty wygrało, wygrał Miejski Zakład Komunalny Spółka z o o w Stalowej Woli. Będzie przez najbliższe dwa i pół roku przedsiębiorstwo, ten zakład ten realizował usługę odbioru i zagospodarowania odpadów. Cieszymy się, jest to partner solidny i mamy nadzieję, że tutaj współpraca będzie się no, jak najlepiej układała pomiędzy referatem, który będzie nadzorował tą usługę, a, a wykonawcą. To tyle, jeżeli chodzi o przetarg. Umowę zamierzamy zawrzeć w tym tygodniu. To już jest kwestia formalna, umowa jest przygotowana. Druga sprawa niezwykle pilna i ważna i związana też z pytaniami, które tutaj otrzymujemy i sygnałami mieszkańców, to jest kwestia opłat za gospodarowanie odpadami. Domy jednorodzinne, firmy, instytucje dokonują opłaty na numer konta. Jest to, na razie jest to jeden numer konta. Tutaj, jak tak jak Państwo byli informowani, że na, można wejść na stronę internetową, ten numer konta się znajduje i tam do piętnastego sierpnia dokonujemy wpłaty. W, z, w wysokości zadeklarowanej. Tak jak Państwo, mieszkańcy domów jednorodzinnych, firmy, instytucje złożyły deklarację, taką sumę tam oczywiście po odpowiednim zaokrągleniu yy, wpłacamy. Jeżeli chodzi o zabudowę wielorodzinną, bloki, tutaj opłaty będą wnoszone do zarządców, dlatego że zmiany prawne spowodowały to, że my nie możemy Pobierać opłat od pojedynczych mieszkańców z zabudowy wielorodzinnej. Te wpłaty będą pobierali zarządcy i tutaj na zasadach uregulowań wewnątrzwspólnotowych. Zarządcy poinformują Państwa, jak, w jakim trybie, czy to jako składnik czynszu, czy też na innych zasadach ta opłata będzie wnosiła i zarządca całość kwoty, którą zdeklarował, odprowadzi do Urzędu Miasta.
Opłaty za śmieci w przypadku domów jednorodzinnych, firm i instytucji będzie przyjmował Urząd Miasta. Wkrótce mieszkańcy otrzymają indywidualne numery subkont, na które trzeba będzie umieszczać opłatę. Zanim to jednak nastąpi, domki jednorodzinne i firmy mają płacić rachunki na numer ogólny Urzędu Miasta, który można znaleźć na naszej stronie. W przypadku zabudowań wielorodzinnych opłatę mieszkańcy umieszczają do zarządcy według uregulowań wewnątrzwspólnotowych. To zarządca wskaże na to, czy jest to składnik czynszu, czy na przykład za śmieci zapłacimy na osobnym rachunku. Do naszej redakcji trafiło w ostatnim czasie wiele pytań od czytelników dotyczących tego, kiedy trzeba będzie zapłacić za śmieci. W tej sprawie skontaktowaliśmy się ze spółdzielnią mieszkaniową, gdzie usłyszeliśmy, że w lipcu i sierpniu za śmieci nie należy płacić ani do spółdzielni, ani do gminy. Od września na dziewięćdziesiąt dziewięć procent opłata za śmieci wróci do opłaty za mieszkanie. Stosowną informację mieszkańcy mają otrzymać wkrótce. Mieszkańcy będą płacić według tego, co zadeklarowali, czyli piętnaście czterdzieści dwa od mieszkańca za miesiąc za odpady niesegregowane oraz dwanaście osiemdziesiąt pięć za odpady segregowane.